Neue Haushaltsgeräte sparen über 50% der Stromkosten. Testen wir zum Vergleich mal diesen alten Stromfresser.
Nein, es ist furchtbar.
Gut, dann testen wir jetzt mal ein sparsames Neugerät.
Und?
Ja, locker. Ja, was, da ist ja nix.
Hören Sie auf Ihre Steckdose. Neue Technik spart Strom und Geld.
Saturn. Żer. Dla Skner.
Ciesz się super szybkim Wi-Fi. Tutaj. Tutaj. I tutaj też. Pakiet Happy Home od UPC zapewnia super szybkie Wi-Fi dla całej rodziny w każdym zakamarku Twojego domu. UPC. Radość z każdej chwili.
Prawo niech ruszy! Prawo rusz! Jak?
Witamy wszystkich w nowym show z gwiazdami.
W lewo niech ruszy! W lewo, man! O, jest, nie ruszaj!
AXN, Extreme Sports Channel, For Fun TV, HBO. Wkręć się w dekoder i surfuj po kanałach z cyfrowym Polsatem.
Słyszałeś coś? Nie. Trzeba podgłośnić.
Chłopaki!
Kryzys wieku średniego mówi cabrio. Dzieci mówią minivan. Ja mówię nie mój styl. Szef mówi coupé. Pies mówi SUV. Ja mówię to i to. On mówi to, ona tamto. Ja mówię Arona. Nowy Seat Arona. Teraz wszystkie modele Seata z 5-letnią gwarancją.
Pokaż swoją drugą warstwę i odkryj nowe Danio dwie warstwy. To pyszny karmel ukryty pod warstwą pożywnego kremowego serka. Danio. Pozytywnie nastraja. Spróbuj.
Wieczorek w Canal Plus.
Wstrzymaj oddech! Oto najwspanialszy, gąbczasto-kanciasty, odjazdowy serial wszechczasów. Więcej zasługujących na Oscara występów. Więcej szalonych akrobacji. Więcej oszałamiających efektów specjalnych. I więcej szokujących skandali niż kiedykolwiek wcześniej. Najbardziej i najwspanialej gąbczasto-spektakularna jazda w historii telewizji.
SpongeBob Kanciastoporty codziennie o 20 w Canal Plus.